O kurka wodna, czegoś mi tu brakuje. No chciałem zrobić power loopa, ale chyba coś nie pykło. Nie ma śmigła jednego. Trochę poździerany. D J I Avata, dron, który wytrzymał w moich rękach pół dnia i wykitował. Zapraszam na recenzję. Tego drona oraz inne drony i akcesoria D J I możecie kupić na w w w kropka cyber myślnik shop kropka p l. Tam czeka na Was też rabat na wszystko po wpisaniu kodu, uwaga, okiem drona. A jak rozwalicie na przykład Avatę, to wyślijcie go tam, a pan Paweł, doktor dronowy, zajmie się resztą. Polecam. Tak wygląda D J I Avata po około sześciu lotach. Brakuje, jak widać, dwóch łopatek śmigła, dron jest troszeczkę pokiereszowany, obszczerbiona jest jedna nóżka oraz plastiki wokół czujników, ale tym się właśnie charakteryzuje latanie dronami F P V, więc nie ma problemu. Problemem jest jednak to, że upaliłem silnik, a aplikacja D J I Fly pokazuje E S C Error. Także tej recenzji tak od początku do końca niestety nie zrobię. D J I Avata albo Agata, jak kto woli. Pierwszy raz w nomenklaturze D J I dron nazwany jest żeńską nazwą, nie wiem, czy zauważyliście. Avata, obiekt zauroczenia i wkurwienia w jednym, więc to zdecydowanie odpowiednia nazwa dla tego sprzętu. Ci, co latają dronami F P V, doskonale wiedzą, co to znaczy codzienność tego hobby. Czytaj połamane śmigła, połamane ramy, upalone silniki, E S C, V T X-y, to jest codzienność. Każda taka skucha to chwila przestoju poświęconego na szybki pit stop, wymianę zepsutej części. Tymczasem mam tutaj ten sprzęt z upalonym silnikiem i co ja mogę zrobić? No odesłać do dron doktora Pawła, niech się tym zajmie, bo co ja mogę? Póki co nic. Jeśli w tym momencie pomyślicie, że jest lipa i ten dron nie nadaje się do prawdziwego F P V, to absolutnie muszę zaprzeczyć. Avata i nowe gogle dwa są absolutnie genialne. Jestem pod ogromnym wrażeniem, a dlaczego, to opowiem za chwilę. Najpierw w telegraficznym skrócie trochę danych o tym Cinewhoopie. Muszę tutaj zaznaczyć, że nagrywam to na koniec pierwszego dnia użytkowania, więc dron nie dość, że już jest niesprawny, to nieco poździerany. Parametry Avaty.
Sensor jeden na jeden przecinek siedem dziesiątych cala, zapis filmów cztery K do sześćdziesięciu klatek, dostępny jest tutaj tryb kolorów D-Cinelike, tak jak w D J I Action dwa. Stabilizacja Rocksteady dwa zero i Horizon Steady. Pod spodem drona znajdują się czujniki do wykrywania przeszkód znajdujących się pod dronem, umożliwiające skuteczniejsze wykonywanie tak zwanych low passów. Śmigła pięciołopatowe, czasem trój. Bardzo mocna, sztywna rama z duktami, sprawdziłem, więc potwierdzam. G P S, a co za tym idzie automatyczny powrót do miejsca startu R T H. Akumulator cztery S, zewnętrzna ładowarka na U S B C. Czas lotu według producenta do osiemnastu minut. Nie zdążyłem sprawdzić, ale czuć było, że można nim było polatać trzy razy dłużej niż moim Cinewhoopem. Zasięg realny nie sprawdziłem, ale opowiem Wam za chwilę o wrażeniach w porównaniu do systemu F P V poprzedniej generacji. Możliwość latania z motion lub klasycznym kontrolerem znanym z drona D J I F P V. Nowe D J I Gogle dwa muszę przyznać, że są po prostu rewelacyjnie spasowane. Wreszcie mają normalny rozmiar. Dwie antenki zamiast czterech. Nowy system przesyłu O trzy plus niestety niekompatybilny ze starymi Air Unitami i Vistami. Wielka szkoda. Za to transmisja obrazu jest w rozdzielczości dziesięć osiemdziesiąt p przy maksymalnie stu klatkach na sekundę z trzydziestomilisekundową latencją do dziesięciu kilometrów. No a w praktyce wyglądało to tak. Pierwszy lot tuż po zmroku wykonałem używając motion controllera, który był w zestawie. Dlaczego po zmroku i dlaczego motion controllerem? Dlatego, że zanim wszystko zaktualizowałem, to chwilę potrwało, a drona odebrałem już późnym popołudniem. Motion controller dlatego, że nie mogłem sparować kontrolera R C ze względu na nieaktualny firmware, który wymagał aktualizacji przez komputer, a ja byłem w trasie, więc... Plus tego taki, że przynajmniej widać, jak radzi sobie kamera tego drona nocą. Latanie z motion controllerem było bardzo intuicyjne, nie sądziłem, że może sprawić taką frajdę. Tutaj muszę zwrócić uwagę na fakt, że w goglach widzimy to, co widzi kamera filmowa, a nie jakaś tam kamerka F P V, a taka kamera widzi po prostu gorzej niż na przykład Caddx Polar, którą mam w jednym z dronów, więc latanie i nagrywanie awatą nocą nie będzie mocną stroną takiego rozwiązania. Dzień drugi to pierwsze loty w świetle dnia i pierwsze zachwyty jakością obrazu wyświetlanego w goglach. Tutaj D J I zrobiło kolejny krok do przodu i nie sądziłem, że to powiem, ale dotychczasowe gogle D J I V dwa i cały ten system Vist i Air Unitów został zdeklasowany. Jakość po prostu powala z nóg. Penetracja sygnału transmitowanego w dziesięć osiemdziesiąt p jest zadziwiająco dobra. Odruchowo moje loty za przeszkodami wśród drzew były bardzo zachowawcze z przyzwyczajenia do charakterystyki starego systemu F P V, który mam w czterech dronach i myślałem, że jest nie do pobicia. Okazuje się jednak, że jest. Po chwili pozwoliłem sobie odlatywać dalej i głębiej, mając świadomość tego, że w razie W mam R T H. Podczas tych lotów nie miałem frizów, choć w pewnym momencie jakość transmisji nieco spadła, ale i tak była bardzo czytelna i nieprzerwana. Odczucia z latania tym systemem miałem takie, jakbym sam siedział w kabinie Avaty. Widok jak przez szybę. Poezja. D J I zrobiło naprawdę kawał dobrej roboty.
Gogle dwa są po prostu genialne. Rozmiar i jakość obrazu oraz dopasowanie do twarzy jest naprawdę bardzo dobre. Ciężko się do czegoś doczepić, ale zawsze by można. Na przykład to, że gdy raz ustawimy sobie tutaj ten rozstaw oczu, nie oznacza to, że przy następnym założeniu nie będziemy musieli tego zrobić od nowa. Bardzo łatwo poruszyć te wystające od spodu gałki do regulacji, więc jest to średnie udogodnienie. W poprzednich goglach ostatnio raz ustawiałem rozstaw jakoś nigdy. Po dwóch lotach w normalu w końcu uruchomiłem tryb manualny, ale ku mojemu zaskoczeniu dron miał ograniczenia w wychyle i nie mogłem zrobić rolki czy loopa. Aby odblokować ograniczenia, trzeba wejść sobie w menu, gainy i suwaczkiem wyłączyć funkcję ograniczającą. Teraz dron został całkowicie spuszczony z lejcy, więc mogłem sprawdzić, jak się robi fikołki. W międzyczasie okazało się, że zapis filmów odbywał się w pamięci wewnętrznej drona, która się zapełniła, a sformatowana wcześniej w dronie karta nie przejęła z automatu nagrywania filmów. W całej tej euforii F P V mój wzrok nie odnotował komunikatu, który wskazywał, że jednak pamięć jest pełna, a zmylony licznikiem zapisu D V R przez myśl mi nie przeszło, że reszta lotów nie zapisuje się na karcie. W porównaniu do mojego Cinewhoopa Avata jest dużo bardziej precyzyjna, a co za tym idzie łatwa w prowadzeniu. Jednak nie na tyle, żeby latanie było płynniejsze czy perfekcyjne. Od czasu do czasu podczas manewrów para-freestyle'owych złapiecie probłosza, a latanie cinematic może okazać się nie takie znowu płynne, jakbyśmy oczekiwali. Na szczęście można pobawić się tutaj w tuning, ustawić parametry pod swój styl latania i powinno być ok. Podobnie było z dronem D J I F P V i te zachowania tutaj też odczułem bardzo podobnie. Co do czasu lotu, to podczas latania miałem z tyłu głowy syndrom padającego pakietu, więc za każdym razem loty kończyłem szybciej niż musiałem. Avatą można bezstresowo oblecieć to, co się chce i to kilka razy bez lądowania, a potem okazuje się, że zużyłeś dopiero połowę baterii. No cóż, przyzwyczajony jestem, że mój Cinewhoop GoPro osiem lata około trzech minut, więc syndrom pakietu pozostał, a nabycie nowego nawyku wymagałoby polatania trochę dłużej niż jeden dzień. Niestety, jak to bywa w F P V, wcześniej czy później dojdzie do twardego kontaktu z przeszkodą, na przykład asfaltem czy nasypem kolejowym. Tak było i w moim przypadku, a skończyło się na spalonym silniku. Gdyby nie to, że drona dostałem z Cybershop, to pewnie zamówiłbym sobie silnik i po prostu go przelutował, ale póki co muszę odesłać do Krakowa i na tym zakończyć moją niepełną, jednodniową recenzję Avaty. Podsumowując, myślę, że Avata ma naprawdę ogromny potencjał zarówno dla tych, których odstraszało takie klasyczne F P V z całą tą czarną magią lutowania i programowania dronów, jak i dla tych, którzy latają na złożonych samodzielnie kładach F P V. Ci pierwsi po prostu dostają gotowy produkt wysokiej jakości z ogromnymi możliwościami, a ci bardziej siedzący w tym temacie na pewno poradzą sobie z takimi sytuacjami jak wymiana silnika czy na przykład ramy. Myślę, że w najbliższym czasie powstanie wiele modyfikacji tego drona, być może nawet z zamiennikiem ramy, bo za wiele elektroniki do przełożenia to tutaj w sumie nie ma.
Więc jakiś swap czy jakieś mody są bardziej niż pewne. Na przykład montaż GoPro lub GoPro Naked to jest zresztą rzecz, którą miałem przetestować, no ale wyszło jak wyszło, czyli w sumie nie wyszło. Czy polecam Avatę? No z czystym sumieniem muszę powiedzieć, że tak i to naprawdę bardzo. Jest tutaj bardzo dobra jakość filmów, jest to kompletny, bezpieczny dla ludzi i otoczenia dron o naprawdę dużych możliwościach filmowych i sportowo-rekreacyjnych, więc jeśli nie będziecie walić nim o nasypy kolejowe i beton, to z pewnością posłuży Wam do nagrywania świetnych, dynamicznych ujęć F P V dłużej niż jeden dzień. A jeśli nie, no to po prostu pan Paweł z Cybershopu na pewno Wam pomoże. Czy polecam Gogle dwa? No zdecydowanie tak. Jest jakość po prostu powalająca. I w sumie nie mam nic do dodania. To chyba tyle na temat tego drona, tego odcinka. Co prawda czuję pewien niedosyt, no ale wyszło jak wyszło, więc może jeszcze będzie mi dane przetestować go bardziej, a tymczasem pozdrony dla wszystkich, trzymajcie się, cześć.